Dzień dobry, drodzy widzowie. Już jest czerwiec 2022 roku i niedługo kończy się dla wielu osób młodych rok szkolny. Wakacje są już tuż, tuż. W dzisiejszym odcinku omówię, jak wyglądał futurystyczny system szkolniczy przedstawiony w serialu pod tytułem Filip z przyszłości. Prócz tego omówię wytwory techniczne z przyszłości, z jakimi obywatele mogli mieć styczność. Jeśli chodzi o system szkolnictwa, to jak się okazuje, w świecie przedstawionym w przyszłych czasach młodzi ludzie uczą się inaczej niż obecnie. Mianowicie zakładają na oczy specjalne ekraniki i oglądają filmy naukowe przeplatające się z reklamami. W filmikach owych ważną rolę odgrywa obrazowość. Otóż fakty naukowe są demonstrowane nie na sucho, lecz żywo. Adepci wiedzy siedzą na wygodnych fotelikach, tak jak to widać na załączonym zdjęciu, gdzie Filipek się uczy, tak jak to przyjęto w zwyczaju nowoczesnym. Normy zwyczajowe, normy społeczne zmieniają się, nie są one wieczne. Bardzo ciekawe przedstawione są w serialu techniczne wytwory. A więc występują tam takie obiekty jak laserowy squash. Na załączonym zdjęciu widzimy Filipka, jak gra ze swoim tatusiem w laserowego squasha. Tutaj jednak mnie niepokoi fakt, że to jest być może, prawdopodobnie, laser wiązkowy, a zatem może uszkadzać aparat wzroku, gdy promień padnie bezpośrednio na oczy. Pewnie jednak w świecie przedstawionym takiego problemiku nie ma. Laserowy squash to jest sprzęt zabawowy i umożliwia wprawianie w ruch kulki energii. Następnym godnym podziwu wynalazkiem są latające skutery. Są to urządzenia służące do transportacji, środki lokomocji. Oto na zdjęciu widzimy persony latające na skuterach. Nad zbiornikiem wodnym i nad miastem odbywa się podróż. Z kolei rękawice grawitacyjne umożliwiają przyklejenie się do sufitu i wówczas osoba nie spada na ziemię. Dzięki nim można prowadzić choćby prace budowlane czy remontowe. Jako że ciekawi mnie technika oraz jestem wybitnym wynalazcą, takie różne motywy technologiczne budzą u mnie ciekawość.
Ja zanotowałem sobie także i inne przykłady fascynujących wytworów technicznych w serialu zademonstrowanych. Potrawy w sprayu umożliwiają błyskawiczne kreowanie posiłków, nawet takich złożonych, nieprostych. A transformator materii umożliwia przemianę czegoś w coś innego, na przykład byka w kota. Występuje jeszcze urządzenie zmniejszające rozmiar człowieka i w pewnym odcinku mamusia pomniejszyła Filipka, żeby się umył w zlewie, bo chłopczyk był zabrudzony błotem. Innym przykładem fascynującego urządzenia jest replikator. Służy on do duplikacji realnych istot, do generowania sobowtórów. Istnieją jeszcze takie wytwory jak hologramy do generowania strojów, zraszacz włączalny myślą, tłumacz mowy zwierzęcej, na przykład z psiej na ludzką, i widzimy jego zastosowanie, gdy groźny, straszliwy piesior zaatakował Filipa i jego przyjaciółkę na działce. Istnieją jeszcze odmładzacz, postarzacz, zmieniacz mózgu czy spray niewidzialności. Jak więc dostrzegamy, w serialu przedstawiono nad wyraz niecodzienne środki techniki. Częstokroć są one zupełnie nierealistyczne i nielogiczne. Nie można zapominać jednak, że serial Filip z przyszłości to komediowy wytwór, serial młodzieżowy. Jednocześnie nie będą tam aż tak przestrzegane prawa techniki czy fizyki. Koniec transmisji.